Cześć kochani, to znowu ja, Wiedźma Naczelna, i znowu przychodzę do Was z filmikiem pokazującym nowości, które pojawiły się w promocji miesiąca. Promocja miesiąca oczywiście trwa od początku miesiąca. Teraz takie przypomnienie, co wskoczyło jako nowość. Tematem promocji miesiąca mamy oczywiście Dzień Babci i Dziadka, tak jak tutaj widzicie. No bo już w sumie ja wiem, że wszyscy żyją świętami, ale Dzień Babci i Dziadka już niedługo, bo już w styczniu, pod koniec stycznia 21, jak dobrze pamiętam, więc trzeba pamiętać o babci, o dziadku i trzeba już się na ten dzień przygotowywać. Więc dlatego ja zawsze, robiąc promocję miesiąca, zawsze staram się zrobić taki temat, który będzie najbliższy, taki na przykład jak komunia, jak Wielkanoc, czy jak święta, czy właśnie jak Dzień Babci i Dziadka. To jest tylko po to, żeby Wam właśnie tutaj ułatwić, żebyście mogli uzupełnić zapasy i żebyście mogli przygotować się też wcześniej na dane wydarzenie. No i co chciałam Wam jeszcze powiedzieć. Oczywiście tutaj prezentuję wszystkie tekturki, które mam tutaj wycięte. Są wycięte w podstawowym formacie 8 cm. Jest to taki format, który jak widzicie fajnie wygląda już na kartkach, ale też pasuje jeszcze do boksów, bo zmieści się na te boksy, które mają ścianki 10 na 10. Jednak każda tekturka w Magicznym Kociołku jest dostępna w kilku rozmiarach. I ja Wam zaraz tutaj Wam pokażę, przygotowałam te kilka rozmiarów, bo jak widzicie na Dzień Babci i Dziadka skoczyło większość tekturek właśnie grawerowanych, a te grawerowane są o tyle fajne, że występują od najmniejszego rozmiaru, czyli od 4 cm. Ponieważ tekturki ażurowe są czasem zbyt ażurowe i 4 cm po prostu by się połamało, <laughs> więc nie zawsze dam radę tak wyciąć taką malutką ażurową, ale grawerowane są właśnie po to. No i tutaj chciałam Wam pokazać moją ulubioną tekturkę, może pokażę na większym formacie, gdzie babcia i dziadek huśtają się na huśtawce, bo wiadomo, <laughs> młodzi jesteśmy po prostu zawsze. <laughs> Chciałam Wam pokazać, jaka to jest różnica między tymi rozmiarami. Tu mamy 4 cm. To jest taki mikrusek, który pasuje na przykład, słuchajcie, na teciaka, więc te 4 cm fajne są też jako uzupełnienie jakiejś tam pracy, jakiejś kompozycji. Wyżej mamy 6 cm. To też jeszcze się mieści nam na teciaku i też fajnie wygląda właśnie na boksach, na uzupełnienie jakiejś kompozycji. Tutaj już mamy 8 cm. Tutaj mamy już większych tych dziadku, tego dziadka i tą babcię, bo mamy tutaj 10 cm i największy rozmiar, jaki jest dostępny, to 12. Więc zobaczcie, ta sama tekturka jest dostępna w zasadzie W tak skrajnie różnych rozmiarach. Jest to tylko i wyłącznie po to, żebyście Wy mogli sobie dopasować tekturkę do własnej pracy, a nie pracę do tekturki. Więc właśnie Magiczny Kociołek wychodzi, no to jest główne założenie Magicznego Kociołka od samego początku. Wychodzi z tym właśnie dla Was tutaj, żebyście mogli sobie dopasować tekturki, jakie potrzebujecie. To jest właśnie od tego się zaczęło, że ja po prostu szukałam czegoś takiego na rynku. Nikt tego nie oferował, więc stwierdziłam, że po prostu zrobię to ja i będę tutaj miała w zasadzie wszystkie tekturki, które mamy dostępne, są dostępne w kilku rozmiarach. I tak jak mówiłam, mamy wszystkie podstawowe, czyli 4, 6, 8, 10 i 12. Tyle, że wszystkie grawerowane występują na pewno w każdym tym rozmiarze. Ażurowe nie zawsze występują te malutkie, ponieważ zazwyczaj po prostu są zbyt bardzo ażurowe, bo ja bardzo lubię ażurowe tekturki. 8 cm, czyli tutaj i jak każda inna tekturka, którą pokazywałam wcześniej, to jest nasz podstawowy rozmiar. Czyli jeżeli wchodzicie na sklep i widzicie cenę, to widzicie cenę właśnie za 8 cm. Następne, jak wejdziecie już w dany produkt, no to ceny mniejszych tekturek są oczywiście tańsze. No większych troszkę droższe, tak? Ale to jest nasz podstawowy rozmiar i od tego zazwyczaj zaczynamy, więc prawie wszystkie tekturki są też w 8 cm. Niestety jest kilka tak bardzo ażurowych, że musiałam zacząć od dziesiątki. Ale to jest naprawdę mała część. Większość naprawdę zaczynamy od ósemki, więc ceny, które widzicie, jest od 8 cm. No i tyle chciałam Wam pokazać. Będę Wam co jakiś czas pokazywać te nowości. Już w przyszłym roku to w ogóle będą nowości z nowym DT i w ogóle wszystko będzie troszeczkę inaczej wyglądało. Ja mam nadzieję, że tutaj częściej będę do Was wpadać na YouTube'a i będziemy mogli troszkę tak pogadać. Może bardziej ja będę mogła pogadać, a Wy mnie troszkę posłuchacie, ale też będę mogła Wam pokazać, co ja tworzę, ponieważ ja tych tekturek co chwila modzę naprawdę sporo. Ja lubię robić tekturki, to jest moja pasja i po prostu tych tekturek będzie coraz więcej. I nie tylko tekturek, ponieważ Magiczny Kociołek się bardzo rozbudowywuje. Teraz serdecznie Was żegnam i do następnego usłyszenia i życzę Wam naprawdę magicznego wieczorku, dnia, w zależności <laughs> od pory, którą mnie teraz słuchacie. Buźka, pa pa!